Cześć, witajcie z tej strony REYS, a wy oglądacie kolejny odcinek Przygody z WOT. Dzisiaj bardziej dla fanu niż dla samego testu. Przejedziemy się T-80, T-70 i T-60 od góry, czyli czwarty, trzeci i drugi tier, nowe lekkie rosyjskie, które wejdą właśnie w aktualizacji 8.5. Nie skupiamy się tutaj na żadnych statystykach, nie skupiamy się na działach, po prostu jedziemy sobie bitwę. Zaczynamy T-80, mam nadzieję, że szybciej nam wylosuje, bo czym niżej na teście, na tych tierach, to dłużej losuje. Ja, korzystając z okazji, zaproszę Was do subskrypcji kanału, do klikania łapek w górę i pozostawiania swoich komentarzy i śladu po sobie. Oczywiście będzie nam teraz długo losowało, dlatego ja pominę to i po tym popstryknięciu palcami przeniesiemy się od razu do bitwy. No i już jesteśmy w bitwie, widzicie, to jest tak zwany time jump. Możecie go doświadczyć na przykład, jak za dużo wypijecie. Dużo alkoholu i szybko, wtedy robicie tak zwany skok w czasie i budzicie się powiedzmy po imprezie już, tak? Ale wróćmy do bitwy. Niestety na randomach losuje nam takie bitwy, gdzie mamy po 6 <laughs> artylerii na stronę i 2 piździki lub 5 artylerii na stronę i 3, 2 piździki plus jeden niszczyciel. Zobaczymy, jak to wypali. Oczywiście ja tutaj nie będę nic żadnego opowiadał o tym czołgu, bo jest to lekki <laughs> czołg czwartego tieru. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że jego wieżyczka znajduje się po lewej stronie kadłuba i w tych właśnie nowych, lekkich czołgach ta wieżyczka znajduje się właśnie po tej stronie kadłuba. W T-60, T-70 tak samo jak tu. Mamy tutaj magazynek, do którego mieszczą się dwa pociski. Chyba za jednym strzałem wystrzeliwuje dwa hity, także zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Lecimy na żywioł, a co? Mamy T-80 wyspotowany. Tu więcej tych pocisków leci. O, nie przybiliśmy się. No proszę. Tam nasz T2 sobie lata pięknie. Spotuje innych, a co? Bo mogę. To spotuję. Oj, nie w tą stronę pojechałem. I się ścięło jeszcze. Niestety. Ja się wycofam. A, przeładowuję! Przeładowuję! Haha!
Haha, tak to się robi. A nie mamy tego modułu. Ups. To może być mój koniec. A może nie? Trzeba uciekać. Dobra, udało się. Przeładowaliśmy, więc się wycofamy. Teraz pomożemy naszej artylerii, bo ten piździk może sobie tutaj ładnie nam tutaj namotać. Next one! Trzeba im napisać next one. Dobra, zostały dwie artylerie, po które właśnie teraz sobie pojadę. Grzecznie. Epicka bitwa z T-80 wygrana przy ostrzale artylerii i fanfar. Nie będę tutaj przeklinał. Może takie odcinki będę <laughs> nagrywał w nocy. Ale jadymy na haksach. <laughs> Dobra. Gdzie ta artyleria się schowała? Mamy pierwszego Sextona. Oczywiście w ruchu ostrzał. A co, bo mogę. 8-1. Pięknie. I wygrana. Dobra, lecimy. Piękne tutaj statystyki. Superancko, pierwszy. Tak jak powinno być, niestety na minus, bo biliśmy ze złoto, jesteśmy gold noob, hack i te sprawy. Ale co tam, bierzemy następny czołg T-70 i oczywiście jeszcze szybciutko, szybciutko, żeby nam się tutaj ładnie grało. Bierzemy sobie, kupujemy jakiś piękny kamuflaż, żeby ten czołg ładnie wyglądał i cieszył nam oko. Widzicie, podobny jest do T-80, wieża tylko troszeczkę inna, ale podobne gabaryty. Kadłub praktycznie ten sam, ale dobra. Nie skupiamy się na statystykach, lecimy następną bitwę. Następną bitwę i znowu będzie nam troszeczkę losowa, dlatego znowu użyję moich czarodziejskich palców i po pstryknięciu przeniesiemy się do bitwy. No i jesteśmy już w bitwie. <laughs> Uwierzcie mi, czekanie pół godziny na bitwę nie jest tym, co lubię, no ale jesteśmy. Rzuciło nas na bitwę na prowincję. No i mamy tutaj trzecie tiery. Nawet mamy jedną artylerię Bizona. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? REYS, co ty robisz? Naprawdę pół godziny czekania na bitwę. Nawet wiem, że czekanie w kolejce zajmuje 4 minuty i 57 sekund, a po czym wywala nas z powrotem do garażu. Niestety. Może nie jest to najlepsza pozycja, jaką mogłem sobie zająć.
Może miałem... Może... No, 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 no. No. Stój.
Gotta hurt. Looks like that one went right through.
Dosyć celne działo. Te pociski latają tam, gdzie chcę. Czy oni mnie widzą? Pytanie za 100 punktów. Czy nie? No dobrze, mniejsza o to.
Got him.
Nie robi się ciekawie, tak? Nie jest to ciekawe. Przegrywamy.
Penetration.
A strzelę sobie jeszcze na tego. PZ30, S35. To nie jest ten. Dobra, on do mnie nie celuje, więc ja sobie go ustrzelę.
We nailed it bad. Looks like that one went right through.
Jeszcze raz.
We nailed it bad.
No i dobra, 4-4. Coś mi się tu podświetlało jeszcze. A co? Spróbuję jeszcze raz. Dobra, podjedziemy sobie delikatnie. Ajajaj. Trzeba uważać na ostrzał z góry. Locust. Ach, pudło, pudło, pudło. Ten PZS-35. Walę za złoto, więc nie powinno tutaj być problemu z przebiciem. Ale to chyba nawet nie jest ten premium niemiecki. A nie jest jednak to on.
Enemy armor is damaged. Penetration.
Dobra, muszę się szybko wycofać, bo dostawałem też z prawej strony. Zniknę, nie zniknę. O, już go tam PZ1C z Pawarą widać fajnie to. Od tyłka. No bardzo nieprzyjemnie. Ten Locust mi tutaj. I zaraz najprawdopodobniej zostanę dobity przez tego PZ-a. A może nie?
That's gotta hurt.
No, gryzku, stój, stój, stój! Nie wierzę. Nie wierzę. Został ten Locust, została ta PZ-a. Nie, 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 bij go.
Looks like that one went right through.
No niestety.
For everyone get out.
Niestety dostałem od Locusta. Ach. Ale prawie wszystkich wytłukłem. Zostało jeszcze dwóch. No niestety, przegraliśmy tą bitwę, ale dosyć działo celne ma. Niestety, wybaczcie mi, nie będę testował T-60, bo na tą bitwę czekałem pół godziny. No niestety, T-60 sobie odpuszczę. Mam nadzieję, że takie szybkie bitwy mogły być. Mam nadzieję, że się podobały, tak? Nawet za złoto.
Jak waliłem, wyszedłem na plus, także jest tutaj ok. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Klikajcie subskrypcję, klikajcie łapki w górę. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!